Siemano ludzie, <clears throat> z tej strony Yamaha, a to jest kolejny odcinek z naszego singla, solo, że tak powiem. Właśnie sobie tak robię porządek w tych skrzynkach, bo mało nie ogar. Już wam mówię, co się zmieniło. Wiem, że bardzo długo nie było... Bardzo długo nie było. Czego nie było? Odcinków. Wybaczcie za to mi. Ale no, grałem trochę teraz na serwerze i wiecie. To sobie zrobię drugą skrzyneczkę. Tak. <clears throat> Tak, teraz już wchodzimy normalnie z seriami, tak jak zawsze. O, co to jest w ogóle? <clears throat> Sorry. Tak jak już wtedy było, teraz wchodzimy z seriami. Okej, dyryt. Tu. To pójdę przepalić. Okej, co się zmieniło na moim singlu? Tutaj, jak widzicie, mam nowe schodki. Patrzcie. Jak tam już ktoś wpadnie, to nie wyjdzie, tak? Tak sobie zrobiłem. O. Tak, i tutaj co się zmieniło? Zrobiłem sobie... Tutaj ten mechanizm tak zabudowałem takimi płytkami. Tak można wejść, taki swój balkonik. Żwir tutaj zrobiłam. Za dużo to się nie zmieniło. O, żelazo. Hello. O, węgiel. Lolz. Dobra, przepalaj się. Dzisiaj będę chciał zrobić ten most już tam. O kurde. O fuck. No nie. Nie. O fucking. O fuck, ale się wkopałem. Nie. Zawsze teraz już zapominam nawet o tym. Że... O, już, okej, wyszłem. Tutaj teraz... Bla, tutaj, tu... Całe drewno odłożę. Tutaj szkło. Narzędzia. Tutaj to.
Dlaczego? Aha, ogólnie powiększyłem ten magazyn o jedno tak tam, o jedną ścianę tam do tyłu. To tutaj jeszcze skrzynie, inne bloki. Wszystko z redstone'a. Gram na wersji 1.5.1. Jakby co. Węgiel tutaj, chyba że mam jakąś oddzielną skrzynię na węgiel. Nie, nie, dobra. Na razie tutaj będzie to się działo. Pierdoły tutaj. Co ja mam siodło? Aha, dobra. Wszystko z redstone'a tutaj jest. Chlebuś. Tu by mi się crafting table przydał. Table? Nie wiem. No crafting po prostu, Jezu. <coughs> Albo wiecie co? Crafting. Tu. Kurde, zapomniałem. Sorry, jak słyszycie zegar w drugim pokoju. Ale właśnie wybiła godzina pełna. 12:04. Chlebuś. Wejdę za chwilę na peaceful. Albo... O dobra, jestem na peaceful. Ładnie mi się FPS-y przy 30 trzymają, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, ale ja już nie przedłużam. Teraz sobie oglądajcie wszystko w przyspieszonym tempie, tylko jeszcze tutaj ogarnę sobie to. Jakieś pochodnie i dyrta wezmę, na wszelki wypadek, jakbym coś miał zrobić. No. Aha, kurde, jeszcze jedno. Zapomniałam trochę jeszcze drewna przed odcinkiem nazbierać. Trochę płotków. Więcej. No, fuck, sorry, odbiło mi się. Gdzieś tak do 10. Okej. Taka cisza w ogóle, już długo tego singla <clears throat> nie nagrywałem. <clears throat> Ale dzisiaj jest poniedziałek. <clears throat> Wybaczcie. Jeszcze dzisiaj wejdzie bonus.
Jeszcze dzisiaj wyjdzie bonus. Tak. Na 60 widzów. Fuck, już tak za mało. Pozdro. Kurde, dobra, to zrobię poza odcinkiem. Dobra, oglądajcie wszystko w przyspieszonym tempie, jak buduję ten most. No, to ja się z wami żegnam. Będę jeszcze na koniec chwilę, ale oglądajcie teraz. No. No to miłego oglądania. No.
Okej, ludzie, jestem. Nie wiem, czy tam zrobiłem, nie wiem. Jakoś to wygląda. Bynajmniej mi się podoba. Za chwilę się przejdziemy, tylko zrobię jeszcze furtkę tam. I tam jeszcze trzeba też oświetlić. Nie wiem, ocencie to, czy wam się taka praca podoba. Znaczy praca, Jezu. Taki mostek, czy wam się podoba. Czy jest taki w waszym guście. Jeśli wam się podoba, to łapka w górę by była mile widziana. Tak jak widzieliście, trochę musiałem iść po to jeszcze drewno, bo <laughs> to było wiadomo, że mi nie starczy. Tak fajnie można sobie... O, lawa. Fajnie można sobie rybki połowić, tam jakieś sobie zejście zrobię, platformę na dole pewnie. O. Tak sobie jeszcze tutaj takie wejście, tutaj takie fajne, takie, no takie molo powiedzmy, tak? Tutaj jakieś zejście zrobię, z tej lub z tamtej strony będziemy łowić sobie ryby w następnym odcinku. No, a w tym odcinku to już na tyle. Ja was tutaj zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do zalajkowania tego filmu i do skomentowania. Więc tak, tym miłym akcentem już na dzisiaj będziemy kończyć. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj. No, ja jestem Yamaha, a to już koniec tego odcinka. No to pa pa.